Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony miejscowości Żywiec. Żywiec, 30-tysięczne miasto słynące z wody i piwa. Powstało około 1327 roku. Zlokalizowane jest w kotlinie. Od zachodu otoczone Beskidem Śląskim z szczytami Skrzycznym i Babią Górą. Od północy Beskidem Małym z najwyższym szczytem Czupel o wysokości 931 metrów nad poziomem morza. W tym masywie znajdują się także góra Żar i Kiczora, na której byliśmy i której poświęcony jest odrębny film. Od wschodu otoczona Beskidem Makowskim, najniższym pasmem górskim. Szczyty te są niezbyt wysokie, do 1000 metrów nad poziomem morza i górują nad miejscowościami takimi jak Sucha Beskidzka, Maków Podhalański i Myślenice. Od południa znajdują się najwyższe góry, czyli Beskid Żywiecki, zwany także Wysokim, z najwyższym szczytem, jakim jest Babia Góra, i drugim co do wielkości szczytem, jakim jest Pilsko, o wysokości 1557 metrów. Żywiec leży nad rzeką Sołą, do której wpada rzeka Koszarawa. Najważniejszymi jakby zabytkami w tej miejscowości, czy też najbardziej znanymi obiektami są park, Stary Zamek, Nowy Zamek oraz rynek. Pierwszym miejscem, które zwiedzamy, jest Park Zamkowy. Powstał w 1712 roku, w czasach, kiedy miastem rządziła rodzina Wielopolskich. Była to rodzina szlachecka, polska rodzina szlachecka. Najbardziej znanym obiektem, czy najbardziej charakterystycznym i wyróżniającym się obiektem jest altana w stylu chińskim. Do tego park ma jakby po prostu różne inne obiekty, alejki, które są cechą charakterystyczną, jego cechą charakterystyczną. Następnym obiektem jest Nowy Zamek. Tak naprawdę jest to pałac klasycystyczny, który powstał pod koniec XIX wieku, za czasów panowania Albrechta Fryderyka Habsburga. Projekt pałacu sporządził Karol Pieczka.
W pobliżu Nowego Zamku znajduje się Stary Zamek. Jest to zamek, który powstał jeszcze w średniowieczu, w XV wieku. Zamek ten powstał w stylu gotyckim, ale niestety był wielokrotnie przebudowany i w 1870 roku spłonął, w wyniku czego wybudowano go w stylu historycyzmu, który to styl dominuje do dzisiaj. Miasto Żywiec ma 30 tysięcy mieszkańców i powstało, tak jak wcześniej była mowa, w XIV wieku. Z tego okresu pochodzi również rynek. Najważniejszymi obiektami jest kontrkatedra Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, która pochodzi również z XIV wieku. Obok tej kontrkatedry znajduje się wieża, dzwonnica drewniana z tego samego wieku. Ratusz, który znajduje się na rynku, powstał znacznie później, tak? Jest to kamienica, po prostu kamienica, która została przekształcona w ratusz i powstał on w 1706 roku. Miasto Żywiec leży nad rzeką Sołą. Na rzece tej znajdują się trzy zbiorniki. Najstarszy z nich jest to jezioro Międzybrodzkie, które powstało w 1937. Tak naprawdę jest to Zalew Międzybrodzki, ponieważ jest to, że tak powiem, sztucznie utworzony zbiornik wodny. Nad tym Zalewem Międzybrodzkim powstała elektrownia. W 1979 roku postanowiono stworzyć drugi zbiornik na szczycie góry Żar, tak zwany zbiornik Żar, w efekcie czego powstała elektrownia szczytowo-pompowa. Spuszczano wodę z góry Żar do jeziora Międzybrodzkiego i pompowano ją z powrotem na górę. Mamy w ten sposób powstała elektrownia szczytowo-pompowa. Oprócz jeziora Międzybrodzkiego są jeszcze także dwa jeziora. To Jezioro Żywieckie, nad którym jesteśmy, które powstało w 1966 roku. Jest to największe ze wszystkich jezior na rzece Sole, oraz Jezioro Czernieckie, które powstało także w 1966 roku w miejscowości Porąbka. W efekcie czego na rzece Sole są trzy tamy. Z nad jeziora Żywieckiego rozciąga się widok na Beskid Śląski, czyli na Górę Skrzyczne i na Baranią Górę.